Ładnie wybarwione. Pigwowiec japoński. Małe owoce, ale pełne witaminy C. W tym roku będzie syrop z pigwowca. I potem taki syrop można też zastosować do różnego rodzaju herbat. Jeżeli chcemy coś słodzić, będzie zawierał witaminę C. Tym bardziej, że to jest produkt, który jest robiony na surowo. Dobre ziółeczka. Trzeba przy tym uważać, bo te owoce pigwowca są twarde, więc yy, używając ostrych narzędzi trzeba uważać, żeby się nie pokaleczyć, dlatego ziółka na uspokojenie i można popracować. I na słoneczne miejsce na początek, żeby dobrze puściło sok.